Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Xavi, a to jest gra Orcs Must Die, kolejny odcinek z serii Longshorty. Jest to gra trzecioosobowy shooter plus Tower Defense, bardzo nietypowe połączenie, ale muszę wam powiedzieć, gra jest mega grywalna. Dawno się nie bawiłem przy jakiejkolwiek grze tak dobrze jak tutaj, ale zarazem jest to gra bardzo trudna. Bardzo mnie to zaskoczyło, jak na taką produkcję. Dzisiaj zaprezentuję wam poziomy korytarz i rozwidlenie, żebyście mniej więcej zaznajomili się z tą produkcją. Ale jeszcze sobie sprawdzę ulepszenia. Nie, nie możemy nic ulepszyć, mamy za mało czaszek. Tak więc zapraszam was bardzo serdecznie.
Spoczywaj w spokoju, szalony staruszku.
W naszej
Ale po kolei.
przygodzie wcielamy się w ucznia Merlina, czarodzieja Merlina, który był strażnikiem tych oto portali.
Zobaczmy, co takiego zostawiło mnie w księdze zaklęć.
Portale łączyły świat ludzi ze światem orków, a że orkowie chcieli świat ludzi podbić, tak więc Merlin nie miał nic innego do roboty niż tylko bronić naszego świata. Merlin niestety miał dosyć groźny wypadek, poślizgnął się na krwi i stłukł sobie głowę, dlatego też musimy go zastąpić. Tak więc otwórzmy księgę zaklęć i wybierzmy sobie, co by tu sobie wybrać. Na pewno wezmę miecz. Na pewno wezmę to, to, to. O, jeszcze puste sloty są. I mógłbym jeszcze użyć tego, tego, tego. No w sumie, jak nie będzie nic lepszego do roboty, to weźmiemy to i to. Okej. Mamy mniej więcej zaklęcia. Teraz musimy tylko jeszcze ustawić pułapki na podłodze. Tyk, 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 tyk. Ile mamy kasy? 2400. Dobra, oni będą się tędy wychodzić. Więc na początek może ich spowolnijmy.
Po tym do wesela się nie zagoi.
Okej. Teraz to. I teraz, czy postawić tutaj jeszcze nasze piękne pułapki? Nie, aczkolwiek moglibyśmy to sprzedać, to sprzedamy. I teraz tak, tutaj postawimy to, to i tutaj jeszcze to i to.
Kilka dodatkowych dekoracji.
Proszę bardzo, pięknie wszystko ułożyliśmy. Mamy do tego jeszcze kuszę i miecz do walki wręcz. Dobra, uwolnijmy hordę i niech rozpocznie się rzeźnia. Dawać mi ich tu, dawać mi ich tu. Okej, zbliżają się. Dobra.
Dobra, dobra. O nie, nie przedrzesz się. Dobra. Pięknie, główka poszła. Okej, główka, główka, dawaj. Dobra, spoko.
Wstrząśnięte i zmieszane.
Pięknie, następna fala, dobra. Szybko ułóżmy jakieś kolejne pułapki. Najlepiej moglibyśmy zainwestować w to.
Potem do wesela się nie zagoi.
Nie mogę tego usunąć, dobra. A tego już nie usunę. Okej. Mamy potkę? Nie, mamy, dobra. Dobra. Pięknie, główka. Żeby tylko się nie przedarli. Okej, dobra, tutaj ustawmy to. Dawać, dawać, dawać.
Serwis sprzątający na halę.
To jest pierwszy poziom, więc z nimi nie ma problemu zbytnio. Dobra. Idą dalej. Pięknie, główka. Ho, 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 no proszę. Dobra. W takim razie czas na pułapki. Może zainwestujmy w spowolnienie. Spowolnimy ich tutaj. I może jeszcze dajmy pułapkę na ziemi tutaj i tutaj. Okej, trzecia fala ostatnia. Dobra, dajemy. Pięknie, spowolniliśmy ich. Trzeba jeszcze uważać, żeby energii nie zabrakło w kuszy. Dobra, główka. Dobra, zbliżają się. Nic z tego! Dobra, też ten. Tam idą, dalej, następni. Dobra, jakoś sobie dajemy radę. Dobra, dajemy, dajemy.
Dobra. To jeszcze jak się przedrą, mamy jeszcze miecz. Okej, pięknie. Pierwszy poziom przeszliśmy z pięknym zwycięstwem. Myślę, że bardzo przyzwoitym. 5 czaszek. I o to mi właśnie chodziło. Dobra. Kontynuujemy do kolejnego poziomu. Ściana strzał to już miałem odblokowane wcześniej. Okej.
Aha! Teraz, gdy mój trening jest zakończony, a staruszek nie żyje, mogę wykorzystać pełną moc szczelin. Ilekroć obronię szczelinę, dostanę nową zabawkę.
Okej, mamy tutaj paladyna. Weźmy sobie miecz, zawsze się przyda. To na pewno, to na pewno. Oprócz tego, to są te pułapki. Jeszcze ich nie miałem okazji próbować. Dobra, możemy jeszcze walnąć to. Łucznicy nie za bardzo. No dobra, weźmy jeszcze beczki. Beczki najmniej się przydają, ale zawsze można coś rzucić w razie czego. I dobra. Mamy 2400 po raz kolejny. Niech oni się sobie tutaj przechodzą. Na początek damy im tutaj może spowolnienie. Spowolnienie, proszę. Dobra. I ich tutaj będzie, czekajcie. Tutaj wejdą. Mała, czekajcie, mała odległość jest tutaj. Cholera. Dobra, w takim razie dajmy na początek może jednak pułapki podłogowe.
Prezencik!
Tutaj spowolnienie. Czekajcie, ile to będzie kosztować? 800, zostanie mi 7. Dobra, walnijmy jeszcze to.
To będzie dobre.
To, to. Zostało nam stuwa. Ale raczej tu już nic więcej nie zrobimy. Dobra. Wolnij hordę. Idą z tamtej strony. Dobra. Dajemy. O nie, panowie. Dobra. Nic z tego. Nie przejdziecie tędy. Dobra, mamy combo.
Dobra, zajmij się mieczem. Oj, pięknie.
Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu.
Dobra, mamy kolejną falę. Tutaj co sobie założymy? Załóżmy kolejne pułapki, albo najlepiej jeszcze szósteczka. Dobra, dobra. Teraz idą z tamtej strony.
Serwis sprzątający na halę.
Dobra. Dobra. Dajemy, dajemy. Tutaj, dobra. Teraz miecz. Kurde, co on się tak... Pięknie. Jeszcze ten. Okej. Mamy ile? Mamy tyle. Dobra. Następna fala tutaj. Kolejne pułapki? Czemu nie? Kurde, z dwóch stron idą. Niedobrze. A ja nie mam życia. Będę musiał się uleczyć w portalu. Ale to będzie mnie kosztowało wrócenie się tam. No, jest potka, jest potka. Pięknie. Dobra, tutaj sobie dają radę strzały. Okej. Kolejni idą. Dobra, dajemy, dajemy. Ajajaj, dobra.
Ale frajda!
Ło, dobra. Jakoś poszło. Pójdę się uleczyć. Jeśli coś mam, dobra. Paladyn niech tu stoi, on sobie świetnie daje radę. Mamy chwilę wypoczynku. I ile my teraz mamy tego? Mamy 3600. Możemy sobie tutaj kolejne pułapki ustawić. Ja bym tu zainwestował na pewno w pułapki podłogowe. Aha, aha, aha. I teraz tak.
Jaki to ma zasięg? Chwila. Muszę sprawdzić. Ma duży zasięg? Nie, mały, chociaż nie. Nawet, nawet. Byśmy to postawili tutaj. Ale po spowolnienie to sprzedać, to sprzedać, to sprzedać. Będziemy mieli na... O, to nie. Pułapki się bardziej przydadzą. Tu, tu.
Masz tu prezent. I ty też. I ty też.
1800 mamy. Teraz tak. Spowolnienia zawsze chętnie. Więc walnijmy piątkę. Ile tych spowolnień to będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, cztery. Dobra. Powinno starczyć.
Proszę tędy, panie orku.
Dobra, jednak nie. Aczkolwiek oni nigdy nie idą tędy. Możemy to sprzedajmy, to postawmy tu. I taki mały prezencik im dajmy tutaj. Pyk. Dobra. Tu. Czy wszystko dobrze idzie? Tutaj mamy korytarz śmierci. Tu są te. Dobra, dobra, tutaj to. Okej. Wolnij hordę. Idą z obu stron.
Pa, pa, wredniaki! Piękną buźkę.
Niech się tu zbiorą. No, chodźcie.
Serwis sprzątający na salę.
Dobra. Dobra. Ja się zagubiłem. Dwa. Szybko siódemka. Paladyn mi tu pomógł. Dobrze. Oh yeah! No i wygraliśmy kolejny poziom. Bardzo mi się to podoba. A i 4 gwiazdki. Ciekawe, ile trzeba zdobyć punktów, żeby to zrobić na 5 gwiazdek. Czaszek. Kurczę, ciągle mi się to myli. W każdym razie, kochani, to była gra Orcs Must Die. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Bo mnie bardzo. Więc do zobaczenia już wkrótce w kolejnych longshortach. I tyle wam powiem, że od przyszłego tygodnia szykuje się kolejna bardzo fajna seria. A ja się z wami bardzo, bardzo żegnam. Jak na dzisiaj i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejos!